No to wyjeżdżamy, drodzy moi, ciąg dalszy właśnie dzisiaj. Dzień dobry, witajcie, ale przy okazji dzisiaj pokażę Wam schemat, który działa w momencie, kiedy kupujecie bilety na kolej tutejszą. Train Italy, Train Italia właściwie i takie automaty. Te automaty na tej podstawie, tu nie będzie właśnie nic widać, dlatego Wam nie pokażę za wiele. Poklikacie sobie chwilę, tutaj możecie wybrać Buy Your Ticket. Za moment dostajecie informację, że można płacić gotówką, wybieracie sobie stację docelową i konkretne rzeczy. Ten bilet Wam później wyleci tutaj. Tutaj macie albo kartę, albo w tym wypadku chyba nie ma monet. No tu chyba nie ma monet, ale jest możliwość jeszcze płacenia kartą po wsunięciu. Przepraszam, są monety. Także tutaj płacicie, dostajecie taki oto bilet. Z tym biletem zasuwacie do specjalnego urządzenia. To jest to urządzenie. I teraz, bo myśmy walczyli przez chwilę, ja zapomniałem, jak to się robi. Tutaj od drugiej strony tego czarnego paska, czyli tak jak gdyby bilet stroną do automatu wkładacie do środka i on kasuje. To jest warunek, że wasz bilet będzie aktywny. To jest warunek, że konduktor w pociągu nie powie wam, że niestety macie zapłacić karę. My w tym wypadku zapłaciliśmy 5,30 euro za przejazd między stacjami Castellammare Golfo, di Golfo do Mazara del Vallo. I tam właśnie dzisiaj będziemy się udawać. A przy okazji pokażę Wam, jak wyglądają naprawdę fajne koleje włoskie. Witajcie, zapraszam do oglądania materiału.
No i dobiliśmy, dojechaliśmy Mazara del Vallo i tu się będzie działo. 50-tysięczne miasto, w którym zabytków może nie ma jakoś specjalnie dużo, ale podobno jest pięknie, ładnie. To jest właśnie ta zmiana na planie tego wyjazdu. Mazara miała być jutro, a jest dzisiaj. Jutro natomiast będziemy mieli jak gdyby jednej miejscowości mniej, czyli więcej czasu na kolejną. No, będzie ciekawie. Miasto podobno piękne, szczególnie, że gdzieś tam podobno muzułmańskie korzenie się tutaj pojawiają. Także, drodzy moi, zapraszam. No jak na razie to wygląda to na typowe portowe miasto, trochę wieje, ale to wianie to też jest argument za tym, żeby sobie pospacerować. Zobaczcie, jesteśmy na tej głównej promenadzie Mazaro. Piękne budynki. Marcin zauważył, że United Color of Benetton pojawia się tutaj dosyć często. Marka, która praktycznie w Polsce już jest, że tak powiem, na wymarciu. No i my dochodzimy w tym momencie już do morza. I tu jest promenada. Ta promenada ciągnie się przez całe miasto po naszej prawej stronie, waszej również jest katedra, do której mam zamiar zajść i wam ją pokazać, ale najpierw zobaczymy promenadę, która tak trochę przypomina mi Eliat w Izraelu. Może nie jest taka sama, ale jest bardzo, bardzo podobna. Czyli sporo drzew, w tym wypadku palmy, ładnie zresztą poprzycinane. Przejdziemy sobie przez drogę po to, żeby dojść. Tak, oczywiście tu nikt nie zwraca uwagi na pieszego, żeby dojść do morza, żeby to morze zobaczyć sobie. Z tamtej strony ładne budynki, z tej strony port Novo Porto, do którego też również dojdziemy. Morze piękne. Może zobaczymy, jaka jest temperatura wody, co? Idziemy zerknąć. Co prawda kąpać się raczej nie będziemy, bo czasu jest niewiele, natomiast mimo wszystko warto byłoby dotknąć tej wody, bo to w końcu morze, czyli na słono będzie. Jakieś dziwne, dziwne rzeczy tutaj leżą. Dobra, zobaczmy, co to za woda. No, woda, powiem wam, może nie cud, miód i malinki, nie letnia, ale jednak mimo wszystko ciepła. Trochę brudu, ale po sezonie pewnie jest to rzeczą zupełnie normalną. Dobra, starczy tego gadania.
No to teraz wszystko się okaże. Jesteśmy już pod katedrą Mazary. W Mazare. I czy będzie tu wejście? No jak widać z tej strony brama zamknięta. Wygląda naprawdę zjawiskowo. Spróbujemy ją obejść z drugiej strony, bo tutaj wejścia niestety nie ma. Poza tym przesunąć te drzwi to naprawdę trzeba by się było bardzo postarać. Pytanie tylko, czy z boku są jakieś drzwi, żeby można było wejść do środka. Bo jak wiecie, jak oglądacie kolejne odcinki podróży za stówę, to wiecie, że ja tam bardzo chętnie <laughs> wchodzę. Ale tu też będzie problem. Niestety, drodzy moi. No dobrze, zobaczymy może jeszcze z drugiej strony. Będziemy okrążać ten cały budynek. Piękna jest. Rzeczywiście bardzo chciałbym tam wejść. I może się uda. Dobra, ja szukam. Do zobaczenia za chwilę. No jednym słowem dupa zbita. Obeszliśmy cały budynek wokół i okazuje się, że wejścia niestety nie ma. Jest jeszcze jedno z boku, a cała reszta, znaczy całe jeszcze jedno jest za kratą, a innego nie ma. No niestety nie zobaczymy. Natomiast pokażemy wam Piazza della Repubblica. I to z reguły takie place Republiki to są najważniejsze place w miejscowościach, takie najbardziej reprezentacyjne. Tu akurat dodatkowo jeszcze mamy remont.
Mamy muzeum po lewej stronie, ale nas bardziej interesują architektonicznie pięknie wyglądające łuki. No i tu prawdopodobnie jest jakaś instytucja urzędowa, jakiś urząd miasta, albo może dzielnicy, albo może czegoś takiego. To co? To wbijamy się w takim razie w boczne uliczki, zobaczyć, co tu się ciekawego dzieje. Jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałbym wam pokazać i mam nadzieję, że tu będzie więcej szczęścia. Patrzcie, typowe te włoskie balkony. Sycylia! Marcin właśnie powiedział, że to może jakaś epidemia, <laughs> ale to jest naprawdę zastanawiające. Idziemy tu może z 5-10 minut, łazimy i ani żywej duszy. No dobra, znajdują się tutaj co jakiś czas jednostki, właśnie widzieliście, ale sklepy pozamykane, jest cisza, spokój, nikogo, dosłownie nikogo nie ma. Chyba że ta dzielnica rusza wieczorami, ale też nie chce mi się do końca w to wierzyć. Zobaczcie, takie podwórka, zakamarki. No i tutaj mamy jeszcze kilka fajnych obiektów. Wrzucik. Magia jest, te uliczki są naprawdę rewelacyjne, ale... <laughs> No właśnie, ale gdzie są ludzie? Tu nie ma ludzi. Miasto wymarło. Naprawdę niewiele. Via Garibaldi, jedna z główniejszych ulic, zupełnie pusta. Kolejny kościół, kościół świętego Bartolomeo i też pusto. A tutaj zobaczcie, no coś się dzieje co jakiś czas, bo ładne są napisy podświetlane, ale nie ma zupełnie nikogo.
To miasto wygląda jak wymarłe. Całkowicie. A swoją drogą, zobaczcie, w wielu miejscach są te płytki, takie jak w Portugalii. Tam akurat ze względu na wilgoć, a tutaj naprawdę przepięknie to wygląda, bo te malunki są cudowne. Zobaczcie, galeria jeszcze dodatkowo. No jest magia, ale gdzie są ludzie? No i zdecydowanie muzułmańska dzielnica. Zdecydowanie. Właściwie arabska. Klimat cudowny wręcz. Ludzi niestety bardzo, bardzo mało. Zobaczę, czy tu jest jakieś przejście. Nie, tu jest wejście do domu. Ludzi bardzo mało. Trochę jak Maroko to wygląda wszystko. Zobaczcie. Jest magia. Dobra, kamera do przodu, żebyście widzieli. Sporo kolorów, sporo flag. Widzieliśmy flagi tureckie i nie tylko. Zobaczcie, to tak <laughs> jak w Maroko. No dokładnie. To już w tej chwili to jestem w 100% w szoku. Typowa marokańska dzielnica, gdzie niegdzie kilka otwartych barów <clears throat> z lokalsami pijącymi piwo. Klimat, no super, po prostu prawdziwa, prawdziwa rewelacja.
Takie coś uwielbiam wręcz, aż jestem zaskoczony, bo nigdy nie sądziłem, że we Włoszech, a dokładnie na Sycylii, spotkam coś takiego. <laughs> Piękne. No nie wiemy do końca. Nie wiem, czy jest to Ramadan, czy jest to jakieś może inne święto, czy jest to może siesta popołudniowa, ale ludzi zdecydowanie tu nie ma. Jest puściutko. I bardzo żałuję z drugiej strony, bo myślę sobie, że jakby byli ci ludzie, oni by stworzyli taki niesamowity koloryt, taki klimat, zobaczcie. Taki klimat, który bardzo spowodowałby dużo takich dodatkowych elementów, kolorów. Wyglądałoby to naprawdę sympatycznie. No i mnóstwo, mnóstwo tych kafelków, które w Portugalii są rzeczą naturalną. Nie sądziłem, że na Sycylii też się pojawią, szczególnie że do Portugalii jest tutaj kawałek, ale jest kotek, kotków bardzo mało. Z porządkiem jest tutaj różnie, w jednych miejscach jest porządek, w innych zupełnie go nie ma. Natomiast ludzie z tych, których mijaliśmy, ustawieni bardzo pokojowo, żadnych problemów. Nawet pan przejeżdżając samochodem pomachał i przywitał się bardzo serdecznie. I znów zamknięty kościół. No dobrze, ktoś mi zaraz pewnie w komentarzach powie, że powinienem się do tego przygotować i powiedzieć wam, dlaczego tak jest. Nie wiem. Jest to dla mnie przygoda. Zaskakują mnie takie miejsca, zaskakują mnie takie miasta i bardzo z tego powodu się cieszę. I wierzcie mi, że naprawdę nie mam z tego powodu żadnych kompleksów.
No dobra, wygląda na to, że wyjaśniła się sytuacja pustych ulic. Od godziny 13:30 do 17:30 jest siesta i mimo tego, że wcale nie ma takiego ukropu, bo jest okolice 23 stopni, to wszyscy się chyba tak bardzo przyzwyczaili, że w tym czasie jedzą obiady i po prostu odpoczywają. Także jeżeli chcielibyście to miasto w ruchu zobaczyć, to zdecydowanie omijajcie te godziny, o których mówiłem. My natomiast przenieśliśmy się do portu, Nowa Porto, i tutaj myślę, że znajdziemy sporo bardzo, bardzo ciekawych rzeczy, bo to jest duży port i duży kanał, a właściwie tak naprawdę to w tej chwili jesteśmy przy kanale. Zszedłem tutaj, to powiedziałem od razu do Marcina: Marcin, to wygląda jak w Wenecji. Wenecja ma może te kanały ma troszeczkę węższe, ale wygląda to bardzo, bardzo podobnie. Porcik może nie jakoś specjalnie wielki, ale naprawdę fajny. Nam jeszcze chwilę do pociągu pozostało, także idziemy sobie nad morze. Będziemy sobie tutaj jeszcze przez kilka chwil relaks uskuteczniać. Tak właśnie się rozglądam, gdzie to będzie najfajniej, ale zaraz coś wymyślimy. No, będziemy sobie uskuteczniać przez kilka chwil, co by odpocząć, i dzisiaj jedziemy do kolejnej miejscowości, którą zobaczycie dopiero za tydzień. Jeszcze wam nie zdradzę, bo to różnie może być, plany się zmieniają często, dość często przynajmniej. Staram się, żeby to było dosyć fajne doznanie, ten wyjazd, i swoją drogą pokażę wam coś. Zobaczcie, jakie fajne kamyki znalazłem. O, jeden taki kamyk, a drugi o, taki kamyk. Takie dwa, bardzo specyficzne. Dobrze, a tutaj leży mnóstwo takich, no właśnie nie wiem, Marcin, wiesz co to jest?
To pewnie jakaś roślina i zaraz mi pewnie powiecie. W takim razie czekam na informacje od Was, bo jest tego tutaj naprawdę sporo. Tutaj jakieś drewno jeszcze. Przynajmniej tak <laughs> wygląda jak drewno. Nie, bobki to nie są na pewno. No nie zmienia to faktu, że coś fajnego tutaj gdzieniegdzie leży. A patrzę, co to jest. Muszla chyba. He. No, dobrze, drodzy moi, to pamiętajcie w takim razie o mediach społecznościowych. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie po sobie jakiś znak, sygnał. Jeżeli ktoś chciałby zostawić pamiątkę w postaci kawy, to również z miłą chęcią powiedziałbym. I to by było... O, jeszcze teraz się utopię w tym czymś. I to by było dzisiaj na tyle. Spotykamy się za tydzień, jeżeli oczywiście macie ochotę. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Na razie, papa.